O, tu możemy coś interakcję z czymś wchodzić, czy nie? Tak poza tym, witam wszystkich. Wow! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek z gry Król Lew. W poprzednim odcinku nie poszło mi... Chciałem powiedzieć, nie najgorzej mi poszło. Ale w tym odcinku widzę, że już na samym starcie mam jakieś problemy, więc nie wiem, jak ja dojdę do końca. Mam nadzieję, że w ogóle dojdę w jakiś sposób do końca. Hop. Hop. I co teraz? Są jakieś... Nie! Na samą górę chyba trzeba wejść, nie? Mi się wydaje przynajmniej. Hop. Świetnie. Weszliśmy na samą górę, Paweł. Naprawdę udało ci się. Ech. Czemu te wszystkie platformówki muszą być Zaraz mnie coś trafi. Naprawdę zaraz mnie coś trafi. To jest gra dla... Paweł. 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 Ja cię proszę, Paweł. Ech. Właśnie. Zauważyłem, że w starych grach im dłużej przytrzymujemy jakiś klawisz, tym wyżej skaczemy. Śmieszne. Ech. Naprawdę. Podoba mi się... No chciałem powiedzieć, że podoba mi się ta muzyka, ale nie zdążyłem tego powiedzieć, bo od razu spadłem. Czy ja cały czas muszę spadać? Nie lubię spadać. Spadanie... Naprawdę. Naprawdę ja bym chciał tam przeskoczyć chociaż raz. Nie. No przecież skoczyłem na to, no widzieliście. Ja widziałem. Patrzcie, o. No. Ech. Jest. Dobrze. Myślałem, że małpki mnie wezmą. No mnie nie wzięły. Oszukały mnie. No naprawdę? No nie! No ale... No nie! Jak to? Nie! <laughs> Nie! Ta gra jest trudna. Jak ja mam ją całą przejść? Dobra, przejdziemy od początku. Może tym razem trochę szybciej, trochę sprawniej mi to pójdzie.
No. Dobra, udało się jakoś. Hop, hop, hop. Są jakieś checkpointy w ogóle. Ale zapomniałem, że tu nie możemy wskoczyć. Hop. Zapomniałem, że od tego też się nie możemy odbić. No, nie chcę w niego trafić po prostu. Hop, hop, hop tutaj. Mam jakiś checkpoint. No, przecież skoczyłem na niego, no bez przesady. Dobra, hop, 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 hop. Dobra, już wiem na szczęście jak tego bossa przejść. No albo i nie wiem. Nieważne. Czy ja powiedziałem, że ja coś wiem? Nie, ja nic nie wiem. Ja nie umiem w to grać. No musiał... No ale ja... No, ale ja... Ale ja chciałem przeżyć. Przynajmniej raz chciałem przeżyć. Ale to nie może być takie trudne. O, udało się. Fajnie, że nie mam już żadnych żyć.
Everything the light touches is our kingdom.
Tak, to mi się chyba najbardziej w tym wszystkim podoba. <sighs> Hop, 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 hop. Tak.
The king has returned.
Chcę kontynuować. Rafiki, wpuść mnie tam! Dobra, mamy dwa życia. Może nam coś pomoże? <laughs> Ja chcę coś wygrać. Ja chcę przejść tą grę w jakiś niezbadany, magiczny sposób, jaki ja jestem beztalenciem w takiej gry. O mój Boże. Nie. No po prostu nie. Nie! Nie! <laughs> Koniec na dzisiaj. Nie gram w to więcej. <laughs> Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa.